Bardzo serdecznie z tej strony Kami, już miałem powiedzieć Krzyś. Dobra. Dzisiaj yy, będzie odcinek, spróbuj się nie zaśmiać. No naprawdę nie, no nie. Czekaj, dajcie mi chwilę, bo muszę. Udało się podłączyć telefon. Na początku filmu przypominam wam o zostawieniu łapki w górę, jeżeli film wam się spodoba, zasubskrybowaniu mojego kanału oraz daniu dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Oglądajcie film do końca. Więc zaczynamy. Czego jeszcze nie powiedziałem? Nie wiem. I run, run, run!
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Mm.
That was my anus.
Really can't stay. Baby, it's cold outside. I've got to go. Baby, it's cold. Butterfly Bentley.
To jest dobre.
Jerry? Jerry? I want you to fuck me, Jerry! Fuck me!
<laughs>
We shall never surrender!
No,
Why don't we just relax and turn on the radio?
poczekajcie, dajcie mi chwilę. Dobra. Nie wiem, dlaczego tak daleko przeskoczył. Nie, stop, stop. Tu. Tu byliśmy. O się.
Why don't we just relax and turn on the radio? Would you like ham or
Start sneezing.
To będzie dobre. Pół. Dobra, nieważne. To się nazywa zniszczyć. O, to jest smutne. piętnaście złotych w plecy.
Hey, that's my money.
He? Coś ci przeszkadza? Nie. I trzy, cztery.
Oh.
Я сегодня тебе принес не букет из пышных роз, не тюльпаны и не лилии, а всего лишь петунии.
<laughs> Skulił się, nie wie, co się dzieje. Teraz będzie. Trzy, cztery. Run!
I'm going to sing Cher Lloyd by Cher Lloyd.
I mama wchodzi, a co ty robisz, nie? Zawsze tak jest. Zawsze tak jest.
Or the children got
Mówiłem.
Me.
Nie, to jest ciocia. To jest ciocia. This thing. A ona mówi,
Oh my god, I think I found my berries. Oh, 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 oh. Not my berry. Oh my god, God, I found my berry.
co? Ale o co chodzi?
Oh, oh my god, I still haven't found my What?
A, dobra, nieważne.
I found it.
Look, blueberries.
Oh my god.
Mama said I can be anything when I grew up, so I became a lamacorn.
Yy. Dobra, nie mam do tego słów, ale zrobimy sobie jeszcze... Na pewnie go nie znacie, tego youtubera. Albo może tam niektórzy, ale proponuję ten kanał.
Time for lunch. Munch, munch. Time for a munch.
Kaluch oraz Aleksi Pro.
Crunch, crunch, munch, munch, crunch, crunch, munchy, munchy, crunchy, crunchy.
Aleksy. Co?
Uh,
Nie, no nie.
uh.
Becky, get back here.
No. Get away from me, Mike.
Let me smash, please.
No, Mike. A car.
Let me,
To się Mike
No.
let me, let
No.
nazywa, a te, a to...
me.
No.
Touch tail, please.
No tail. No.
Touch tail.
Rape.
Circle, circle, circle.
Stop circling me.
To jest niezwykłe, niezwykłe zjawisko.
Becky, is it because you're smashing Ben?
I'm not smashing Ben.
Fuck Ben. Ben is a hoe.
Ben is a nice man.
No. How you like my grass?
No, jeszcze czerwone.
Is low grass.
Mike, that's my grass.
What?
What? What? What? What? Dzień dobry? Żaba taki dźwięk wydaje? Jak zepsuty silnik diesla. Totalnie. Na TikToku też to można znaleźć. Ten pies się męczy.
Oh my god.
Znowu on.
Where are my berries?
Już? Koniec? A dobra. Oglądamy, ale nie całe. Trochę. Z pięć minut oglądamy.
Dad, look it up above.
Trzy tam oglądamy. Trzy oglądamy minuty. No Jezu, no. A ty kto? Jakie to dziecko musi mieć wrażenie, że sobowtóry normalnie. Jezu, co tam się wydarzyło?
Lila, not for the video.
Co? Jep.
Here we go, tester. If he is gonna fall first. Oh my God.
O Jezu! Dźwięk z Minecrafta. U, u. I z Robloxa też. No nie, no rozpłynął się.
Look at us for a nice picture.
Ty widzieli? Pana to co treści. Jestem odważny! O Jezu, nie było dobry żart. O! Jeszcze się z tego śmieją, no co za debile. A to co robi?
I think you missed a spot.
To co, jogę ćwiczy?
Are you okay?
A ten latać się uczy. No nieraz nie wychodzi w życiu, nieraz tak... Nieraz życie jest dobre, a nieraz zabójcze. Tak jak mój pies, który ciągle się wierci. O Jezu, łazi wszędzie. Się nie otrzepuj, brudno tam nie jest. Już oglądamy dwie minuty, to jeszcze minutę.
Do it.
Takie są początki. Mnie to nie zdziwiło, naprawdę. Stoi... Co, co to jest? Eee, co? Ach. Jezu. Czy ona walnęła w kamerę? No, dobra, nieważne. Nie, nie. I co? I kamera może kosztować trzysta, dwieście, sto. Więc tyle złotych w plecy. Więc to jest... Ale to jest w zwolnionym tempie, nie? Mi się wydaje, że jest w zwolnionym. I... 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 No, dawaj. Jep. No wieś. No wreszcie. Już myślałem, że się nie wywali. W każdym filmie będzie, że się wywala. A tamto ja nie wiem, co się dzieje. Zaraz wrócę. Jednak nic się nie działo. Mam kota i psa, więc z tym to mogą być problemy. A, filmu nie puściłem.
What happened?
A, dobra, to już starczy. E, pies właśnie przyszedł. Chodź. Jak chcesz, to już chodź. O, proszę, dobra. Jakby co, polecam kanał Kalucha. A to jest piosenka Wielki, Wielki Napad. Ja tę piosenkę uwielbiam. Z Kowinem robili ją.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu te wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, casa de papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki.
Ja bym nie umiał takiej piosenki.
Nie usłyszę po tym w radiu te wzmianki.
Oczywiście łapa w górę jest.
Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, casa de papel.
A jeżeli ktoś zna Kalucha, proszę was, żeby...
Flex przed nią, bo lubię to Jest ciemno, ej, żyjmy tą chwilą.
No.
Wierzę ten dzień, robimy wielki napad. Bang, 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 to ocenia mój zapał. Ona pyta, czy na serio takie plany.
Dobra, nieważne.
Jego A L R z bakany. No i co z tego, taki los mi dany. A my cały arsenał już przygotowany.
Jest nowa piosenka, jakbyście chcieli wiedzieć.
My robimy na podgierce, bo ja to osiedle jak podraga w moje serce. Chcę posiadać więcej forsy oraz fanów. Trap to moje życie, nawet jak numer do fanu, yo. To ta chwila, nie ma już odwrotu.
Rozległy się strzały, się strzały, nie w szoku.
Rozległy się strzały, wszyscy wokół. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki.
I wszyscy.
Nie usłyszę po tym w radiu te wzmianki.
Ja robiłem napad na bank w G T A, więc chyba z dwa razy.
La la la, casa de papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu te wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, casa de papel. Chciałbym wizję mieć jak
Ej, jeden na dwóch, no to przecież ochroniarz nie ma szans.
Czyli mnie sejfu zamek, ładunek podłożony, zaczynamy odliczanie.
Pum.
Ziomek, pakuj torby zgodnie z naszą misją.
No i to się nie uda.
Fajna kwota to lota przed policją. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki.
Pieski jadą.
W radiu o tym wzmianki. Liczyć
Ale żeby nie przy- przezywać policji, nie?
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki.
Rozwalą się.
W radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, la la papel.
Mój pies leży ładnie. Pierwszy raz w życiu normalnie. Chcecie całej tej piosenki sobie posłuchać, to wejdźcie na kanał Kalucha. My przechodzimy do następnej piosenki. Ta, tak wygląda okładka. A jest też dwadzieścia cztery godziny nutę zrobili. Ja wam nie mówię, jak się nazywa, ale już chyba wiecie. Jeżeli zdążyliście przeczytać. Jezu, nie ładuje się. A z Kaluchem niestety nie współpracuję, ale piosenek słucham.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same.
Zobaczymy sobie tej całej piosenki, ale do czternastu minut wytrzymam.
Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Widzę planety i widzę już kosmos.
To jest... Kowin jeszcze tam opracował te
Przez sen niestety przeszkadza nam tu samotność. Nie dzwoń mi teraz, to jest tak, że ja zajęty.
rzeczy, głos, tekst, no tutaj obraz, a Kaluch po prostu zaśpiewał.
Nie mam zasięgu, bo robię misję na księżyc. Wiem, że na ziemi nie byłem dobry. Spakowałem co trzeba do torby, by lecieć tam, gdzie U F O akordy cieszą mnie jak otwierane orby. Prawie nas mieli i byli blisko. Mieli już każde lotnisko, z Kato po San Francisco. Ale my ciągle głowy nisko, ej.
A już mam mało.
Oczy kosmitów skierowane na rakietę.
Yy...
Słuchają bitów, opuściliśmy go w eter.
Dobra. Więc za trzy.
Wszyscy słuchają, jakby byli w jakimś transie. Dawaj to głośniej, niech usłyszą nas na Marsie.
Wy sobie zobaczycie tą całą piosenkę, jeżeli wejdziecie tak samo na kanał Kaluch.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same.
Piosenka nazywa się Kosmos, a ja się z wami żegnam.
Biorę swój chip, przykładam.
Trzymajcie się. Pa.